Krosno czy Zielona Góra? 15 wyjścia, go wszystkim decyduje. Protasiewicz Milik, tangent, Lebiediew, zróbcie to co do was należy. No i kto najlepszy? Protasiewicz chyba on na pierwszej pozycji, a za nim kto? Czy Wilki z Krosna? Tangent blokowany, i teraz remis, który premiuje Wilki. Krosno, Krosno szaleje. Protasiewicz na prowadzeniu, ale zanim dwójka zawodników z Krosna jeszcze próbuje się napędzać tutaj tangent, który. jest Rośnianie na drugim i trzecim mają chyba teraz awans i Milik między tymi zawodnikami wyjaśni się, kto będzie miał ekstraligę. Ale chyba Wilki Krosno po raz pierwszy w historii tego krosińskiego żużla. Będą mieli chyba, podkreślam chyba, bo Tangate nie odpuszcza. Tangate będzie szarpał się z Milikiem. Za chwilę ostatnie okrążenie. Krosno szaleje. Zielona Góra będzie płakać. Ostatni łuk za chwilę. Ja jeszcze jedno okrążenie. Protasiewicz na prowadzeniu. A Tangate będzie szalał. Będzie próbował wyszarpać Milikowi trzecie miejsce. Nie wyszarpie, a więc jednak Wilki Krosno w Ekstralidze 2023. Tak to się właśnie dzieje! Wilki Krosno, Zielona Góra w pierwszej lidze. Smutek łzy Lubazu. radość Celfastu Wilków Krosno, które po raz pierwszy w historii awansują do PGE Ekstraligi. Protasiewicz wygrał. Ale to jest smutna, pyrrusowa wygrana kapitana Falubazu, który przejeżdża teraz obok uradowanej ekipy w ataki. A tak będzie płakać Zielona Góra dziś, bo na stadionie ponad 10 tysięcy kibiców na pewno ze łzami będzie opuszczać Zielonogórski Stadion. A tak się przepięknie cieszy zespół Krośniński.